Dnia
Dzień dobry Państwu.
i
Dziewczyny już wstały. Dzisiaj mamy dwudziesty czwarty.
Tak jest.
K
dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
zapraszamy
Klara nam tutaj czyta zaproszenie.
i D N
Dzień się zaczyna pięknie. siedemnaście stopni już mamy.
A dnia. Są same dni.
Mhm.
Nie, Klara, chodź tu.
To jest same dni.
No przecież super ci idzie. Dawaj, Klarucha.
Chodź, dobrze ci szło, chodź.
Dnia trzy N A T K I I
O, Kitson sobie tutaj już ostrzy pazury. Nie, to chyba nie jest ostrzenie. Naciąganie chyba.
M Y I
K. Co to jest za słowo? Tu.
Zapraszamy.
Nie, to jest zaproszenie. Tutaj, to słowo przeczytaj. Umiesz to zrobić, nie skupiłaś się. Chcesz czytać czy nie? Bo jak nie, to po prostu odkładamy i już. Chcesz czytać?
Daj, przecież chciałam przeczytać czytać
No co tam, nie macie humoru? Hmm?
N A
No.
Słucham?
T K I
Mamy.
Nic nie powiesz? Na dzień dobry?
<laughs> Co mam powiedzieć?
I
Jeszcze śpię.
No nie wiem, no.
zapraszamy z Jabłki i
Klara, wymyślasz.
tu jest tak napisane.
Nie, nie jest tak napisane. Spakowałaś się, Klaruś?
Tak.
No dobra, jakoś ciężko się...
To chodź, włożę ci coś tam do pudełka jeszcze.
Ciężko się gada, to kończę. No ale ja wstałem wcześniej, to się rozbudziłem wcześniej. No to dzień dobry. Jeszcze raz. Ci, ci, ci. Ci, ci, ci.